Popołudniowe słońce rozciągało się po cichej uliczce na przedmieściach. Jego blask odbijał się od czarnej maski luksusowego sedana, który właśnie zatrzymał się z piskiem opon. Z samochodu wysiadł mężczyzna. Gładko zaczesane włosy, ciemne okulary, skórzana kurtka, która wręcz krzyczała o arogancji. Nazywał się Adrian Donnelly, syn notorycznego biznesmena, którego wszyscy w mieście nazywali po prostu Donem. Ludzie zwykle ustępowali mu z drogi, ale tego dnia na tym cichym chodniku Adrian zatrzymał się przed czymś, a raczej przed kimś, kto nawet nie uniósł wzroku, gdy przemówił. Na krawężniku stała mała drewniana skrzynka wypełniona jaskrawo czerwonymi jabłkami. Obok niej klęczała młoda kobieta o zmęczonych oczach i drżących dłoniach, a przy niej jej córeczka, dziewczynka może sześcioletnia, ubrana w pastelową różową sukienkę, ściskająca jedno jabłko jak skarb. Na kartonie opartym o skrzynkę widniał napis: Kup moje jabłka, by pomóc mojej mamie. To był widok, który mógłby wzruszyć nawet najtwardsze serce, ale nie Adriana. Skrzywił się, podszedł bliżej i z pogardą wskazał palcem w ich stronę. Zanim opowiem, co wydarzyło się dalej, poświęć chwilę. Jeśli wierzysz w dobroć, sprawiedliwość i drugie szanse, polub ten film, zasubskrybuj Za Pozorami i udostępnij tę historię, by przypominała światu, że współczucie wciąż istnieje. Kobieta nazywała się Sofia Hale. Nie zawsze była taka złamana. Pracowała kiedyś w małym biurze rachunkowym, marzyła o lepszym życiu dla córki, Mai. Ale gdy mąż ją porzucił, a firma, w której pracowała, upadła, została z rachunkami za czynsz, szpital i pustą lodówką. Sprzedaż jabłek na rogu Maple Avenue nie była jej marzeniem, była przetrwaniem. Każdego ranka mówiła Mai, że to przygoda, ale w środku każda sprzedaż była cichą prośbą o litość od obcych, którzy rzadko się przejmowali. Tamto popołudnie było wyjątkowo spokojne. Kilku życzliwych ludzi zatrzymało się, kupując jabłka z uśmiechem, niektórzy zostawiali drobne więcej. A potem pojawił się czarny samochód z rykiem silnika i arogancją, która sprawiła, że serce Sofii zamarło. Głos Adriana przeciął powietrze jak nóż. Wyśmiewał ich napis, jej drżące ręce, mówił, że tacy ludzie jak ona psują wygląd dzielnicy. Kiedy mała Maja schowała się za matką, Adrian podszedł bliżej, a jedno jabłko potoczyło się po chodniku i zatrzymało przy jego błyszczącym bucie. Kopnął je na bok. Sofii napłynęły łzy do oczu, ale przytuliła córkę, szepcząc, by zachowała spokój. Nie rozumiała, dlaczego los zawsze wybierał ich na ofiary upokorzeń. Może dlatego, że wyglądali na słabych, łatwych do zdeptania.
Próbowała tłumaczyć, że tylko próbują związać koniec z końcem, ale Adrian nie słuchał. Chciał sceny. Chciał, by ktoś zobaczył syna Dona, jak pokazuje władzę nad bezsilnymi. I ktoś zobaczył. Z daleka dał się słyszeć głęboki pomruk silników, jak grzmot przetaczający się po ulicy. Ludzie odwracali głowy. W oddali połyskiwała w słońcu linia motocykli sunących powoli, równo. Czarne kurtki, a na nich czerwono-białe godło Hells Angels. Pięciu motocyklistów, każdy z twarzą stwardniałą od wiatru, dróg i historii, których świat nigdy nie zrozumie. Adrian ich nie zauważył, był zbyt zajęty krzykiem. Ale Sofia widziała. Widziała, jak przechodnie zamilkli, jak powietrze nagle zgęstniało, a nawet wiatr ucichł, gdy motocykliści zaparkowali przy krawężniku. Z prowadzącego motocykla zszedł wysoki mężczyzna, około 50, z siwą brodą, zaczesanymi do tyłu włosami i wytatuowanymi ramionami, które błyszczały w słońcu. Na skórzanej kamizelce Hells Angels po jednej stronie, RL CHLLS po drugiej. Nazywał się Reed. Reed nie powiedział nic na początku. Stał tylko, obserwując scenę. Matkę klęczącą przy córce i aroganckiego mężczyznę, który wymachiwał palcem jak pan świata. Potem ruszył wolno do przodu. Dźwięk jego butów odbijał się echem po chodniku. Adrian odwrócił się z irytacją, widząc, jak reszta bajkerów staje za Reedem, jak milcząca ściana. Przez chwilę słychać było tylko ciche stukanie chłodnących silników. Sofii serce waliło jak młot. Nie wiedziała, czy powinna się bać, czy czuć ulgę. Reed zatrzymał się przy niej, spojrzał na napis, potem na małą Maję, jej twarz umazaną łzami. Kucnął, podniósł jabłko, które potoczyło się pod jego but, obracając je w dużej, zniszczonej dłoni. Tej samej, która mogła złamać człowieka albo ochronić dziecko. Spojrzał na Adriana i zapytał spokojnym, niskim głosem. Myślisz, że to cię czyni silnym? Adrian zamarł, pozostali motocykliści zrobili krok naprzód. Nie dotykali go, nie grozili, ale ich obecność wystarczyła, by jego pewność siebie stopniała. Reed sięgnął do kamizelki, wyjął złożony banknot 100-dolarowy i położył go delikatnie na skrzynce. Biorę całą skrzynkę, powiedział, nadal patrząc na Sofię, nie na niego. A jeśli ktokolwiek jeszcze odważy się was dręczyć, dajcie nam znać. Adrian próbował coś bełkotać o tym, że nie chciał źle, ale jedno spojrzenie Reeda go uciszyło. Pozostali motocykliści też zaczęli dorzucać pieniądze. Dwudziestki, pięćdziesiątki, aż jabłka prawie zniknęły pod grubą warstwą banknotów. Jeden z nich podał Mai błyszczące czerwone jabłko i uśmiechnął się. Sprzedawaj dalej, maleńka. Dobrze ci idzie. Gdy odchodzili, Reed spojrzał na Sofię jeszcze raz i skinął głową.
Nie jak wybawiciel, lecz jak ktoś, kto rozumie. Może i on kiedyś znał głód. Może dlatego anioły jeździły tak, jak jeździły. Nie dla kłopotów, lecz dla sprawiedliwości, gdy nikt inny nie miał odwagi stanąć w obronie słabszych. Adrian wrócił do samochodu, nie powiedziawszy już ani słowa. Jego arogancja zniknęła. Ręce drżały mu na kierownicy. Gdy odjechał, ulica znów stała się cicha. Sofia wypuściła powietrze z ulgą. Po raz pierwszy od dawna poczuła spokój. Maja przytuliła jabłko, uśmiechając się szeroko. Mamo, szepnęła, to byli aniołowie. Sofia uśmiechnęła się przez łzy. Tak, kochanie, powiedziała cicho. Dokładnie tak, aniołowie. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, polub, udostępnij i zasubskrybuj Za Pozorami, gdzie wierzymy, że nawet w najciemniejszych chwilach są ludzie, którzy wybierają dobro. Zanim odejdziesz, napisz w komentarzu, co byś zrobił, gdybyś zobaczył matkę i córkę w takiej sytuacji. Gdy motocykliści odjechali w stronę zachodzącego słońca, a dźwięk silników zniknął w oddali, w powietrzu pozostała cicha prawda. Prawdziwa siła nie mierzy się władzą ani pieniędzmi, lecz odwagą, by chronić tych, którzy nie mogą obronić się sami. I na tym małym rogu Maple Avenue dobroć właśnie zwyciężyła.